Jo, siemanko, z tej strony Dominik. Dziś będziemy nagrywać. Mój tata będzie grał w Brawl Stars. Tata, przywitaj się! Głośniej! Tata, głośniej! Dobra, mój tata się przywita. Mój tata gra na moim telefonie. Bo jak widzicie, tu gra Rico, ja gram El Primo. Dobra, to zaczynamy. <clears throat> Tata, zaczynaj! Start! Dobra. Ale mój tata tyle już. Poczekajcie. No dobra. Kurczę, jakie lagi. Ale patrzcie, jak mój tata już dobrze to ogarnia. Ja idę za nim patrzę, no. Chodź za mną, tata! Ale patrzcie. Tata, i co powiesz na temat tej gry fajne? Tata, uciekaj, uciekaj! Ja, no uciekaj! Nie, nie naciskaj tego! Zabij go! Uciekaj! Kurczę, zabiję nich? Kurczę, nie udało mi się. Jeszcze jedną rundę zagramy. Jest z trzy rundy będziemy grać. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby mi się coś dropnęło. O kurczę, nic się nie dropnęło. Dobra. Czekajcie. Wbijajcie do mojego klubu Zamaskowane Koko. Dobra, ja tylko sobie zmienię postać, poczekajcie. Dobra. Ale wiecie, widzieli, wiecie jak, jak mój tata to ogarnia? Widzieliście, jak mój tata to ogarnia?
Ale jak? Tata, jak oceniasz tą grę? Tata?
Słucham.
Jak oceniasz grę?
Ja nie słyszę.
Jak oceniasz grę?
Na piątkę.
Jak dla... Dlaczego na piątkę? No mój tata. Dlaczego tata na piątkę? No nie, zabito cię. Kurczę. Znów drugie miejsce. Dobra, odblokowaliśmy sobie piłkę. I o to właśnie nam chodziło. I to było na tyle, czyli pa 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 pa.